Chwała Jezusowi Chrystusowi. Witam, kochani, serdecznie. Jezus Chrystus jest drogą, prawdą i życiem. Chciałem dzisiaj przekazać niebiańską mądrość na podstawie kilku wersetów Księgi Jozuego. To jest pierwszy rozdział od wersetów pięć do dziewięć. Jest tam kilka niebiańskich, bardzo ważnych mądrości dla życia każdego człowieka. Więc posłuchajcie uważnie, to jest naprawdę niebiańska mądrość. Jest to napisane tak. Bóg mówi: nikt przed tobą się nie ostoi po wszystkie dni twojego życia. Jak byłem z Mojżeszem, tak będę z tobą. Nie porzucę cię, ani cię nie opuszczę. Po pierwsze, Bóg mówi do Jozuego: ja, wszechmogący Bóg, jestem z tobą, ja cię nigdy nie zostawię i nie opuszczę i nikt przed tobą się nie ostoi. Wrogowie nie mają z tobą żadnych szans, bo ja jestem z tobą. Kochani, to jest dla nas fundament naszej wiary. Bezgraniczne zaufanie do Boga i Jego obietnica: nigdy cię nie zostawię, nigdy cię nie opuszczę. I, I Bóg mówi, że możesz mi ufać w każdej sytuacji i nie musisz się niczego bać. Dalej jest napisane tak: bądź mocny i mężny, bowiem ty oddasz dziedzictwo temu ludowi ziemię, którą im dam, jak przysiągłem ich ojcom. Tylko bądź mocny i bardzo mężny, by pilnować postępowania zgodnie z tym całym prawem, które nadał ci Mojżesz, mój sługa. Czyli Bóg mówi, bądź mocny i mężny. On wymaga od człowieka bezgranicznej wiary i zaufania. Kochani, wiara jest przeciwna strachowi. Albo jesteś pełny lęku i obawy, albo pełny wiary. Strach jest przeciwieństwem wiary. Ty musisz wybrać, czy chcesz ufać bezgranicznie Bogu w każdej sytuacji, czy wybierasz strach i niedowiarstwo. Bóg tutaj mówi do Jozuego, on wymaga od niego: bądź mocny i mężny, nie bój się i nie lękaj, bo ja jestem z tobą. I dalej jest napisane: nie odstępuj od tego, yy, od księgi tego prawa, ani w prawo, ani w lewo, po to, aby ci się wiodło wszędzie, dokądkolwiek pójdziesz. Niech ten zwój prawa nie oddala się od twoich ust, ale rozważaj go dniem i nocą, by postępować zgodnie z tym wszystkim, co zostało w nim napisane, bo wtedy poszczęści się twojej drodze i wtedy będzie ci się dobrze wiodło. Czyli Bóg mówi konkretnie do Jozuego, Księga Mojżeszowa, prawo mojżeszowe, aby rozważał dniem i nocą i był wykonawcą słowa. Dla nas Bóg mówi dzisiaj, w czasach Nowego Testamentu, aby Pismo Święte, Stary i Nowy Testament, yy, aby rozważać dniem i nocą to słowo i być wykonawcą słowa. Wiara bez uczynków jest martwa.
Jesteśmy zbawieni przez łaskę, nie z uczynków, z łaski, przez Chrystusa, Jego śmierć na krzyżu. Tylko i wyłącznie z łaski. Ale na fundamencie łaski musimy być wykonawcami słowa, ponieważ wiara bez uczynków jest martwa. Więc najdrożsi. I na koniec Bóg mówi, jeszcze raz cię wzywam, bądź mocny i mężny, nie bój się i nie zniechęcaj, bo ja, Pan Bóg twój, będę z tobą wszędzie, dokądkolwiek pójdziesz. Więc kochani, Księga Jozuego, Bóg daje niebiańskie mądrości. Po pierwsze, że On jest z Jozue, czyli On jest z każdym, kto zaufa Mu bezgranicznie. Bóg mówi, nigdy się niczego nie bój, ja cię nie zostawię i nie opuszczę, wrogowie twoi nie mają szans. Nie musisz się nikogo i niko-, niczego lękać. Dalej Bóg mówi, jest pewien warunek. Niech księga tego zakonu, niech, niech księga, Pismo Święte nie oddala się od twoich ust. Rozmyślaj o tej mądrości we dnie i w nocy i ściśle czyń, co tam jest napisane. Wtedy poszczęści się twojej drodze i wtedy będzie ci się powodziło. Więc najdrożsi, bezgraniczne zaufanie do Boga, bo On mówi, składa obietnicę, nigdy cię nie zostawię, nigdy cię nie opuszczę. Po drugie, daje moc. Nowy Testament naucza, oto dałem wam władzę stąpania po wężach i skorpionach i po wszelkiej potędze nieprzyjaciela, a nic wam nie zaszkodzi. Jest tam deklaracja absolutnej mocy. Dalej jest powiedziane, żeby bezgranicznie trzymać się prawdy, Słowa Bożego, rozmyślać, czytać, przyjmować objawienia i być wykonawcą Słowa, a wtedy będzie nam się powodziło. Kochani, krótkie słowo, Księga Jozuego, przeczytajcie całą księgę, zobaczycie niezwykłe działanie Ducha Świętego. Jaki był efekt, gdy Jozue bezgranicznie zaufał Bogu? Gdy weszli do ziemi obiecanej, Bóg ponadnaturalnie pokonywał wrogów. Bóg zatrzymał słońce, sprawił, że Jordan sam się rozdzielił, mury Jerycha same opadły, kamienie zrzucał z nieba na wrogów. Po prostu jeden żołnierz gonił tysiąc, a dwóch dziesięć tysięcy. Nadnaturalna siła z nieba działała i Jozue zdobył całą ziemię obiecaną. Więc najdrożsi, to jest siła z nieba, to jest siła zaufania do Boga. Biblia mówi trzysta sześćdziesiąt sześć razy, nigdy się niczego nie bój, bo ja jestem z tobą. Nie zostawię cię nigdy, nigdy cię nie opuszczę. Zaufaj mi z całego serca i nie polegaj na własnym rozumie. Pamiętaj o mnie na każdej drodze, a ja będę prostował twoje ścieżki, mówi Bóg. Kochani, Modlę się, aby nadnaturalna siła Ducha Świętego działała w waszym życiu, aby Bóg wprowadzał was we wszelką prawdę i abyście czytali Słowo Boże i byli wykonawcami Słowa, bo wiara bez uczynków jest martwa. Więc najdrożsi, łaską jesteśmy zbawieni przez wiarę i to nie z nas, Boży to dar, nie z uczynków, aby się kto nie chlubił. Jesteśmy zbawieni z łaski i na fundamencie łaski mamy być wykonawcami słowa, ponieważ wiara bez uczynków jest martwa. Niech będzie wywyższony Jezus Chrystus.